Pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie na naszym dzisiejszym wieczornym spotkaniu. Słuchajcie, a dzisiaj, tak jak już napisałem we wprowadzeniu, chcemy dotknąć myśli trapisty Cristiana de Cherge. Nie wiem, czy kojarzycie film Ludzie Boga. To jest o trapistach posługujących w Algierii, w mieście Tibhirine. To są lata 90. No, tam była wojna domowa, trapiści byli zagrożeni w ogóle wtedy grupy takich bojówkarzy, terrorystów islamskich, no po prostu mordowali chrześcijan. No i mimo ostrzeżeń, mimo namowy, żeby ta grupa trapistów opuściła klasztor, oni zostali, posługiwali wśród chrześcijan do końca. W marcu 1996 porwano ich nocą, bodajże po 2 miesiącach znaleziono ich martwych. Tak jak mówiłem, on zginął śmiercią męczeńską w maju 1996 roku, a 8 grudnia w uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny ojciec Krystian wspólnie z 18 towarzyszami został wyniesiony na ołtarze. I dzisiaj jego myśl zachęcająca do tego, żeby wychodzić z taką otwartością do drugiego człowieka. Żeby nawet jeżeli są jakieś różnice, to trzeba mieć nadzieję na lepszy świat. On to nazywa taki trzeci świat, ale lepszy. Nie? To on miał swoją taką terminologię. I dzisiaj taki głęboki tekst ojca Chrystiana zachęcający do tej otwartości, do tego, żeby zrobić krok do przodu, żeby zrobić krok do przodu, żeby mieć nadzieję, że ta jedność, że ta zgoda między ludźmi jest możliwa. Pisze ojciec Chrystian tak. Im nadzieja jest większa, tym lepiej. A nawet wręcz instynktownie jest rozumiana, że może się spełnić jedynie uzbroiwszy się w cierpliwość względem siebie, względem innych i względem samego Boga. Każdy, choćby najmniejszy gest służy jej do wypowiedzenia się. Szklanka wody podarowana lub otrzymana, kawałek chleba przełamany z kimś drugim, uścisk dłoni. Wszystko to o wiele lepiej niż niejeden podręcznik teologii mówi o tym, że wspólne życie, współistnienie jest możliwe. Wszyscy jesteśmy naznaczeni, jedni i drudzy, wezwaniem pochodzącym stamtąd.
Co istotne, najważniejszą logiką owego stamtąd jest stwierdzenie, że można żyć lepiej tu między nami, dzisiaj, razem. Nowy świat jest w trakcie przygotowań, swoistej budowy, a od nas oczekuje się odpowiedniego wyczucia jego ducha. Zapewne więc doskonale zdajemy sobie sprawę, że zupełnie czymś poniekąd sprzecznym z Ewangelią byłoby wychodzenie naprzeciw drugiego człowieka jedynie pod warunkiem, że on uczyni podobnie. Choć dobrze to wiem, niejednokrotnie można usłyszeć, zawsze my musimy robić pierwszy krok, ale teraz to już koniec. Teraz to on będzie musiał go uczynić. Pisze ojciec Krystian. To tak, jakbyśmy sami nie byli dłużnikami i to przede wszystkim względem nadzwyczajnej inicjatywy powziętej przez tego, który do końca nas umiłował. A zatem wychodzić do bliźniego i zmierzać do Boga jest dokładnie tym samym. Krótko mówiąc, nie mogę zaniedbywać ani jednego, ani drugiego, bo to ta sama bezinteresowność. Skoro zaś kształtujemy wspólny horyzont, to też czymś wręcz koniecznym jest uczenie się wspólnego podążania w imię tego, co najlepsze. Tak, Jezus Chrystus jest największym sakramentem tego tak zwanego trzeciego świata nadziei, siewcą wiary w człowieku i obietnicą spełnienia się człowieka w Bogu. Tak, głęboki tekst zachęcający do tego, żeby wyjść, żeby mieć tę nadzieję na to, że może być lepiej, żeby nie czekać, aż ktoś inny coś zrobi. Żeby bez względu na to, z której strony jesteśmy, tak jak pisał ojciec Krystian, z jednej czy z drugiej strony, żeby umieć wyjść z gestem otwartej dłoni, żeby umieć wyjść z gestem przyjaźni, dobroci, serdeczności. Czy zawsze spotykamy się z takim samym odzewem, z taką samą reakcją? Pewno nie. Pewno niejednokrotnie to nasze dobro, ta nasza miłość, którą my chcemy zaoferować, z którą wychodzimy, czasami jest niezrozumiała, czasami odrzucona, czasami może i nawet sponiewierana. Tak bywa. Tak bywa. Ojciec Krystian tę swoją miłość do narodu Algierskiego, gdzie posługiwał, no, przypłacił śmiercią męczeńską. Oby nam się to nie przydarzyło. Daj Boże, daj Boże, żyjemy w bezpiecznym kraju i niech tak pozostanie. Ale to ta myśl, która też troszeczkę wstrząsnęła ojca Krystiana. Nie? Niektórzy sobie myślą, czy to ja muszę zawsze robić pierwszy krok? Nie, dosyć. Tak? Teraz niech ktoś inny zrobi pierwszy krok. Nie, to nie jest po chrześcijańsku. To nie jest po chrześcijańsku. Dlatego uczmy się też tego wychodzenia ku drugiemu człowiekowi. To jest to przesłanie, które chciałbym wam dzisiaj dać. To jest to dobre słowo, które chciałbym wam dzisiaj dać. A jeszcze jeżeli do tego dołączymy Ewangelię, gdzie Chrystus uzdrawia nasze ręce, tak? No to mamy dzisiaj tę scenę, gdzie Jezus w świątyni, w synagodze uzdrawia człowieka, który miał uschłą rękę. Ręka to jest, no właśnie to jest ten symbol gestu ku drugiemu człowiekowi, wyciągniętej ręki, pomocy, ale też ręka to jest dar od Boga, dzięki któremu my pracujemy, dzięki któremu możemy się utrzymywać, dzięki któremu wracamy do normalnego życia. Jezus to uzdrawia. Pan Jezus uzdrawia nasze relacje. Także możemy wyciągnąć rękę do drugiego człowieka. Faryzeuszom się to nie podobało, nie? Ale Jezus to czyni. Jezus zaprasza tego człowieka na środek synagogi. On pewno gdzieś tam był wycofany. My czasami tak też mamy, że doświadczamy różnych sytuacji w naszym życiu, że czujemy się odtrąceni, odrzuceni, jesteśmy wycofani, a Pan Jezus wyciąga tego człowieka na środek. Mówi: stań na środku, wyciągnij rękę. I zobaczcie, ten człowiek ma uschłą rękę, a mimo to on ją wyciąga. To już jest sam cud tego zaufania słowu Pana Jezusa, że może być lepiej, że mogę żyć lepiej, że mogę iść do drugiego człowieka. Oczywiście tam dzieją się cudy związane z uzdrowieniem, uzdrowienie też duszy. Być może nie zawsze u nas jest tak, że będzie to uzdrowienie ciała, że być może będziemy dalej mieli swoje słabości, defekty, choroby, ale to, co jest w środku, to, co Jezus tu uzdrawia, to jest najważniejsze. Nie? Żeby mieć serce otwarte dla drugiego człowieka. I o tę otwartość serca dzisiaj się pomódlmy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Broń mnie od wszelkiego złego i zaprowadź do żywota wiecznego. Amen.
Noc spokojną i śmierć szczęśliwą niech nam da Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie, za waszą cierpliwość, że zechcieliście wytrwać do końca, wysłuchać tej dzisiejszej medytacji, tego rozważania. To co, jutro spotykamy się znowu. Kto idzie spać, to idzie spać. 22 już minęła, więc domyślam się, że kto... A jeszcze raz mówię, jeżeli uważacie, że to jest dobry pomysł, żeby kopiować link i rozsyłać przez WhatsAppa, przez SMS-y, przez maila, to kopiujcie ten link, wklejajcie sobie i rozsyłajcie, i zapraszajcie, i niech to dobre słowo się rozchodzi. Nie? A ojciec Leonard pewno pracuje duszpastersko, jak zwykle. <laughs> Nie, pewno ojciec Leonard tak. Ojciec Leonard w Poznaniu, więc no, dzieli nas granica 150 kilometrów. <laughs> No. Dobrze, dobrze. To co, kochani, idziemy spać, nie? Wszystkiego dobrego wam życzę, spokojnej nocy. Kto jeszcze nie dał lajka, kto jeszcze nie zrobił subskrypcji, to bardzo proszę, zróbcie to. To jest ważne, żeby jednak to dobro się rozpowszechniało. Spokojnej nocy wszystkim życzę. Dajcie suba, dajcie lajki, bo nie będzie jutro bajki. Z Panem Bogiem.